Dzień dobry wszystkim. Witam w Zagrajmy Dalej w Signalis. Tak jest, chcę załadować tego save'a. Poprzednio zakończyliśmy rozgrywkę na tym, że moja postać siermiężnie zginęła, bo dałem ją zabić i generalnie zadziałało to tak, jak powinno, z tym, że nie wiem dlaczego, ale mi się wydawało, że po zgonie następuje respawn w najbliższym safe roomie, w tym pokoju z czerwonym telewizorem. Ale nie, no grę trzeba załadować. Mimo wszystko gra pamięta, że postać zginęła. Spójrzmy na ten ekran. Na tym ekranie jeszcze nie pokazałem wam wszystkiego, ponieważ tutaj jeszcze jest ten panel diagnostyk i jego można przełączyć na taki widok alternatywny, który pokazuje jakby, nie wiem, stan fizyczny Elster, z tym, że tutaj są takie trójkąty. Z tego co kojarzę, to tych trójkątów jest, chyba nie jest 24 ich jest i tutaj widzę, że jest 7 na dole, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15 trójkątów, jeżeli dobrze policzyłem. I dwa trójkąty są na pomarańczowo zapalone, tak? Bo Esther zginęła raz na nagraniu i drugi raz jeszcze jak testowałem to w ogóle jak to działa, te zgony, tak? Jeżeli teraz dam się zabić jeszcze raz, zapali się w tym momencie trzeci trójkąt. I sam fakt istnienia tego ekranu jest poszlaką, która wytwarza jedną z teorii fanowskich na temat tej gry. Teoria ta brzmi, że za każdym razem, gdy giniemy, to do akcji wkracza nowa Elster, która jakby przyjmuje wspomnienia tej poprzedniej. Tak. Dobra, to teraz tak. Chciałbym to połączyć. O, mam tutaj Repair Spray w plecaku i połączmy to z Repair Patchem. Nie mam miejsca, żeby to połączyć. Czy ja mogę coś odłożyć w takim razie? Odłóżmy tymczasowo ten klucz. Sorki, motam się strasznie z tym. Odłóżmy ten klucz pusty i teraz combine. Powstał Repair Spray Plus. Natychmiast przywraca średnią ilość zdrowia. Szybko utwardzająca się pianka, tak? Fast curing. Bądź też szybko lecząca, ciężko stwierdzić. Mhm. Dobra, no to mamy tutaj taki spray, ale ja chcę wyleczyć Elster z tego czerwonego ekranu, który błyska na czerwono. Przyznam się, że wam, że mi to nie przeszkadzało, jak grałem w tą grę, ale później jak oglądałem nagrania, to już zaczęło mi to przeszkadzać, że ten ekran tak na czerwono ciągle błyska. Winieta taka się robi.
I teraz będę pilnował, żeby tutaj było co najmniej caution na żółto, tak? Żeby, praktycznie żebyśmy cały czas byli w tym stanie takim żółtym, ponieważ wtedy ekran z jednej strony nie błyska, a z drugiej strony prawidłowo zarabiam punkty na takie zakończenie, na jakie chcę. Druga rzecz, na którą chciałem zwrócić, to jak czytaliśmy sobie te notatki, tak trochę jeszcze tutaj postoimy. Jak czytaliśmy sobie te notatki, które były do znalezienia tutaj w grze, to formalnie wszystkie te repliki, które tutaj pracują, nie mają imion, mają tylko oznaczenia. Mają numery, oznaczenie serii i numer identyfikacyjny, zawsze z prefiksem S23, no bo S23 Sierpiński, tak? Z tym, że jak one się już zwracały do siebie w sposób mniej formalny, to tam jak najbardziej posługiwały się ksywami, pseudonimami. I tak na przykład trójka miała ksywę März, marzec, tak? Była jedenastka, która miała dosłownie ksywę Elf, czyli 11 po niemiecku. November też chyba się pojawiła, z tego co pamiętam. Była też Juni, czyli czerwiec po niemiecku. Nie? Więc z jednej strony naród eusański, wspaniały naród eusański przydziela replikom oznaczenia kodowe, nie przydziela im imion, podczas gdy repliki tak bardzo chcą być traktowane jak ludzie, że sobie te imiona same przydzielają. To jest druga rzecz, którą chciałem powiedzieć, a trzecia rzecz, którą chciałem powiedzieć, jest jeszcze jedna rzecz. A, jak zginęliśmy, pojawił się taki blue screen, ekran blue screena. I na tym ekranie blue screena był podany numer seryjny Elster. Na samym końcu, jeżeli sobie wrócicie do tego momentu i zapauzujecie, to będzie to widać. I ten numer to nie był LSTR 512, tylko LSTR S2301. Ciekawe, nie? Dobra. Koniec tego. Czy ja mam ten klucz w ekwipunku? Mam. Blank key, więc wchodzimy tutaj do pomieszczenia z komputerem, który może ten klucz nadpisać. I będę to teraz robił. Insert blank card. Dobra, wygląda to co prawda jak stacja dyskietek, ale ten klucz tutaj wchodzi, nie? No i teraz zerkamy na ekran monitora. Wiecie, to wygląda, jakby to był jakiś program <laughs> z MS-DOSa albo z, nie wiem, z jakiejś jeszcze innej starożytnej maszyny. I oczywiście mam zdjęcie zrobione z tym, <laughs> że do góry nogami jest odwrócony ten klucz, więc będę musiał sobie to mentalnie, kuźwa, tutaj przekształcić. Albo ewentualnie mógłbym tym okiem zrobić zdjęcie, prawda? Czy ja mam to oko w ogóle wyposażone? Nie ten klawisz znowu. Nie mam tego oka wyposażonego. Wyposażmy je. Equip. I teraz jak wejdę na ekran, to mamy View Photographs. Ja tutaj chyba miałem fotografię tego klucza.
O tak. No i dokładnie identyczną fotografię mam na telefonie, więc będę musiał sobie to odwrócić do góry nogami. Dobra. Define pattern. Wybierz węzeł początkowy, więc to będzie ten. Tak. Tutaj będzie chyba w ten sposób, tak, tak i tak. I print. I to powinno wystarczyć. Powinien się dobry klucz zrobić. Tak, jeszcze się upewniam. Patrząc na zdjęcie na komórce, jak to wygląda i wydaje mi się, że jest dobrze. Drukuj. W momencie, jak się tylko przełączę na telefonie z powrotem na zegar, żebym wiedział, ile czasu już tutaj spędziliśmy. 7 minut. No, już taki blank key to nie jest, bo wydrukowałem tutaj na tym blank keyu. Jest nawet widać na tym, tutaj na widoku tego przedmiotu. Czy jest jakiś inny opis? Nie. Jest taki sam jak był. No to teraz będą potrzebne wszystkie klucze. A co za tym idzie, będę musiał podkładać tutaj sporo przedmiotów. Chyba włącznie z pistoletem nawet. A zobaczymy zresztą. Pistolet mogę całe szczęście zabrać i to zrobię to. Dobra, teraz z tego co pamiętam, to było gdzieś tutaj na dole. Tu w lewo. Tak, to jest to miejsce. No to tak. Tak, złoty klucz tu wchodzi. Klucz wody. Klucz złoty. Klucz ognia. Chwila prawdy, czy dobrze stworzyłem klucz ziemi. Czemu klucz ziemi był w... On był w sumie w takiej grudzie w skale, nie? Wbity. To ma sens. To ma sens. Ale to pomieszczenie wygląda na ważne. Ale nie pamiętam, co jest za tymi drzwiami. <laughs> Może lepiej się przygotować. Może żadnej amunicji nie ma praktycznie. Dobra, Stamprod. Niech będzie ten spray naprawczy. Weźmiemy sobie autoinjector jeden może.
Shotgun może nie, ale rewolwer ammo też nie. Na razie może taki zestaw przedmiotów. I chciałbym przygotować auto-injector, equipnąć go, tak jest. Oj. Bo pożałuję tego, tak? Że nie zapisałem. Zapiszmy. Na dole zdaje się jest sala operacyjna i spadamy na dół tam. I tutaj jest pudło. I jest też safe room. A, to niepotrzebnie tam biegłem do safe rooma. <laughs> Amunicji dają, jakby miała być potrzebna. O kurde. O kurde. Nic więcej w tym pomieszczeniu nie ma, prawda? Amunicji dają, jakby miała być potrzebna. No to cóż począć? Jedyne, co mogę zrobić, to wyposażyć się w takim razie we wszystkie bronie. Pozbądźmy się tymczasowo Stamproda, wyposażmy shotgun. Equip. Przeładuj Elster. Dzięki. Teraz przeładujemy pistolero. Teraz mamy jeszcze jeden slot w ekwipunku, ponieważ wszystkie pociski do shotguna weszły do shotguna, tak? Co w takim razie wziąć? Drugi autoinjector może wezmę i wezmę sobie te repair patche. Na pewno nic z tego się nie przyda. <laughs> Dobrze. Łyk herbaty. No i sru, drop down. Wygląda na to, że mogę bezpiecznie opuścić się do pomieszczenia na dole. Czy mam się opuścić? Opuścić się. Tutaj była koleżanka, ale się zgliczowała. <laughs> Grubcio.
Dobra, jak jestem za słupem, to mnie nie może trafić. Dziwna grafika była. Czy ja trafiłem w ogóle? O. Szybko leczenia. Ja chyba jestem w złym stanie, nie? Jest warning, okej. Czy on umiera? Ja pierdzielę. Chyba nie ma amunicji już. Nie, jest jeszcze jeden. To teraz pistolet. Kule się po prostu od niej odbijają do jasnej cholery. Dobra, jak ona tak robi... A nie mogę do niej podchodzić. Kurde, wskrzesiła tamtą. O kurde. Czy jeszcze jest przedmiot? Tak, jest. A może nie mam strzelać w tą, tylko mam strzelać w tych wrogów, którzy wychodzą. Użyjmy repair patcha jeszcze. Nie chciałem tego. Okej, już kapuję. Jak wylewa się ta krew z głowy, to wtedy można działać. Tylko że chyba za bardzo tutaj już nie dam rady tego zrobić. Jezus, on ma jakiegoś railguna z Quake'a rodem.
Czemu nie chce się krew wylać? Teraz. Koniec amunicji. Co teraz? Uch. Tu jeszcze leży. Dziwne, że nie widziałem wcześniej, że tam leżą szele do shotguna. Powiedzmy, że nie będę zużywał tego, co się tak tam dybie. Na tą arę. O kurwa. O, jaki postrzał. System krytyczny. Jest, udało się. Gość. Fajnie, że mogę przeczytać, co jest napisane na tych ekranach, na których jest tak dużo tekstu <laughs> i które znikają tak szybko. Ale ponieważ to nagrywam, to można zawsze zapauzować. Witaj w naszej placówce. <laughs> Tak, to jest tekst, który się mówi po tym, jak wchodzi się do pomieszczenia, w którym się odbyła walka z jakimś zmutowanym, nadprzyrodzonym bytem, tak?
Something was unearthed było napisane, coś zostało odkopane. Odwiedzasz nas w nieszczęsnych czasach. Jak mogę ci pomóc? Szukam gestaltki. Pracownicy w naszej placówce? Daj mi to zdjęcie, spojrzę na nie. W bardzo niebezpiecznym miejscu chciałbym zauważyć stoi Elster. Alina Seo. Wydaje mi się, że pracuje w naszej fabryce. Jednakże. <laughs> Zdrada! Nie powinnaś była tu wracać. What the hell? Isa, musiałem zasnąć, gdy czekałem na Erikę. Czy ona już poszła do domu beze mnie? Chcieliśmy razem pójść po książki do biblioteki. Powinnam pójść sprawdzić, czy czasami tam jeszcze nie ma. To teraz i są, i to jesteśmy. W klasie. Wracają wspomnienia? <laughs> Nie? W naszej szkole trochę inaczej ławki wyglądają. Ale pozostałe rzeczy się, kurde, praktycznie zgadzają. Śnieżyca za oknem i socjalistyczne blokowisko, nie? I te talerze satelitarne. Po co? Czasze takie ogromne. Dobra, wyjdźmy z klasy. Gdzie jest w 512? Oczywiście, że tak. Klasa numer 512. Tam chyba jest przejście dalej, jest jakaś... Nie, tam jest po prostu dziura jakaś w ścianie. Co to kurde jest? To wygląda niepokojąco. Ale to jest tylko plama. To nie jest dziura.
Dobra, do innych klas się nie dostaniemy. Zabronione jest coś, nie znam tego pierwszego słowa. Herumlungern. Może stanie na korytarzu bezcelowe, coś takiego. Ale zgaduję. To akurat rozumiem. Bieganie w korytarzu zabronione, tak? Laufen to jest biegać. Rotfront sektor C, Mandelbrot. Politechnika nad... Szkoła wyższa? Oberschule, tak? No i coś zdaje się po japońsku, ale tego też w ogóle nie odcyfruję, absolutnie. W ogóle jaki brutalizm, nie? Jakieś ściany, goły beton. Bullying. Czemu one mają takie twarze dziwne? Patrzcie, jest martwy Helster w windzie. Winda nie działa. No co ty nie powiesz, bo tyle Elster w tej windzie umarło. Zdaje się, że w klasie była Ariane, nie? Ariane Yeong. To ją zadręczali. Była ofiarą bullyingu. W takim razie Isa Ito znała Ariane, tak? Albo przynajmniej była jej rówieśniczką i uczęszczała do tej samej szkoły. No cóż, dobrze, poszukajmy safe roomu. Znowu się nam odcinek trochę przedłuży, ale mam nadzieję, że safe room będzie gdzieś... O, dzień dobry. Jak najbardziej jest tutaj safe room. Świetnie. Świetnie. Nie wiem, dlaczego powiedziałem dzień dobry. Chciałem coś innego powiedzieć. Zapiszmy grę. Dobrze. Do następnego.